Używam iScana mini. W lutym będzie 2 lata, jak mam to USG. Generalnie jestem bardzo zadowolona. Tutaj ze swojej strony ja zajmuję się tylko i wyłącznie rozrodem bydła, więc jakby używam go na co dzień. To jest moja jedyna praca, czyli po prostu USG bydła. Robię tego bardzo dużo i bardzo sobie chwalę wagę <laughs> tego USG, bo no, przy tej ilości pracy i właściwie kilku godzinach dziennie, gdzie ja mam to USG gdzieś tam na ramieniu zawieszone, to jest dla mnie po prostu bardzo duża wygoda, bo mam porównanie do iScana jedynki, no jest dużo cięższy i tak gabarytowo dużo łatwiej jest go i utrzymać, i takie nawet bezpieczeństwo, czyli że gdzieś jak coś się dzieje, tak, krowa jest niespokojna, to po prostu łatwiej ten aparat gdzieś tam przytrzymać przy sobie. Bardzo jestem zadowolona też porównując do iScana jedynki z jakości obrazu. Z tego, że on z jednej strony jest mniejszy, czyli można byłoby podejrzewać, że oj, będzie gorszy, właśnie nie. Jest może jakby ekran mniejszy, to dużo więcej szczegółów jestem w stanie zauważyć, czyli jakby diagnostyka tak też dużo, dużo lepsza, jeżeli chodzi o czystość macicy chociażby, tak, czy na przykład czy to są dwa pęcherzyki, czy to jest duża jedna torbiel. Tam nie widziałam, wydawało mi się, że to jest jedna duża torbiel, się okazało, że to są dwa pęcherzyki duże na przykład, tak? Czyli to jakby gdzieś jak już zajmujemy się rozrodem, to ma to znaczenie, tak? Łatwość zapinania, odpinania baterii, to, że na przykład czasem w ciągu badania rozładuje mi się USG, krzyczy, że trzeba wymienić baterię. Idę szybko do samochodu, odpinam, czyli tą czystą ręką odpinam, podpinam, nie muszę się rozbierać, tak? Czy brudzić tego USG, to jest bardzo wygodne. Też jest lekka ta bateria i właśnie to podpięcie i odpięcie baterii. I przy moim trybie takim gdzieś robienia średnio, jak tak przeliczając sobie, nie wiem, 30-40 USG, tak, w ciągu dnia, czasem to jest więcej, czasem to jest mniej, ale jakby średnio, bateria starcza mi na 3-4 dni, tak, nawet. Przy czym ja zazwyczaj jak badam kilka krów pod rząd, nie wyłączam tego USG, tylko po prostu sobie spokojnie, spokojnie cały czas jest włączone i więc bateria uważam, że bardzo dobrze trzyma przy tej pracy, którą wykonuję, to naprawdę czas pracy jest bardzo zadowalający. O tak bym powiedziała.